Gdynia Explory Week to wielkie święto młodych talentów. Do krajowego finału konkursu Explory zakwalifikowały się w tym roku trzydzieści trzy projekty. Projekty badawcze i wynalazki młodych ludzi od trzynastego do dwudziestego roku życia. Oceniało je interdyscyplinarne jury. Swoją nagrodę przyznali także internauci. Podczas Gdynia Explory Week odbyła się konferencja talentowa dla nauczycieli i edukatorów. Obok konkursu odbył się także Festiwal Nauki i Technologii. Gościliśmy ponad pół tysiąca młodzieży z województwa pomorskiego. Przyznaliśmy także nagrodę Człowieka Explory dla doktora Macieja Kaweckiego za popularyzowanie młodych talentów w Polsce. Gdynia Explory Week to trzy dni pasji, młodych talentów i wielka inspiracja dla wszystkich naukowców.
Od lat współpracujemy z Fundacją Zaawansowanych Technologii i na pytanie, co cenimy najbardziej we współpracy, to chyba tę energię, która co roku przepełnia budynki Pomorskiego Parku Naukowo-Technologicznego. To jest fantastyczne, że każdego roku w konkursie Explory pojawiają się kompletnie nowe pomysły i ta świeżość, ta młodość, to jest właśnie sedno innowacji.
W młodych przyszłość narodu, więc my bardzo chcemy, żeby ci najlepsi młodzi zjeżdżali właśnie do Gdyni. Tutaj stawiali swoje pierwsze kroki, z tym miejscem mieli swoje fantastyczne wspomnienia. Jestem przekonana, że młodzi ludzie są obdarzeni naturalnym darem innowacyjności, ponieważ znacznie łatwiej niż starszym przychodzi im tak zwane myślenie out of the box. Innowacja nie musi być niezwykle skomplikowana. Musi po prostu wnosić coś nowego do utartych schematów.
My jako firma chcemy wspierać innowatorów, pasjonatów nauki na każdym szczeblu ich rozwoju. I fantastyczne jest to, że spotykamy ich właśnie tutaj, ten genialny narybek, który mam nadzieję, że w przeciągu kilku lat będzie zmieniał rzeczywistość w Polsce.
Obecnie mój projekt pomaga osobom z niepełnosprawnościami ruchowymi. Chciałbym zwiększyć potencjalne grono odbiorców takich e, urządzeń jak na przykład klawiatury Zelta, by mogły dotrzeć do większej grupy osób.
W P K N Orlen innowacyjność jest bardzo ważna, bardzo istotna. My jako firma technologiczna, firma produkcyjna cenimy innowacje i rozwój nowych technologii, nowego produktu. Ci młodzi naukowcy przyczyniają się do rozwoju tychże nowych produktów.
Jeżeli badania na liniach komórkowych nam się powiodą, no to zostają badania na zwierzętach. Do tego potrzebujemy zgody komisji bioetycznej. Planujemy też w ogóle dalszą izolację mikroR N A z innych pochodnych winogron.
Nie dość, że mogłam przedstawić wyniki moich badań, które sama prowadziłam, to jeszcze mogłam poznać inne młode osoby, które prowadzą bardzo ciekawe badania i to naprawdę jest super wydarzenie.
Wszystkim ludziom, którzy kiedyś chcieliby wystartować w programie Explory, powiedziałabym, żeby zgłaszali swoje projekty, żeby otwarcie wyrażali swoje myśli, żeby nigdy nie bali się presji, żeby nie bali się negatywnych komentarzy, bo ich badania kiedyś mogą być rewolucyjne.
Życzę, aby entuzjazm, o którym zawsze mówię, nigdy młodych ludzi nie opuszczał, aby z łatwością napotykali dobrych patronów, mentorów i nauczycieli. I życzę im, aby taka wymiana międzypokoleniowa była czymś, co traktują jako najpiękniejsze doświadczenie swojej młodości.
Warto wspierać młode talenty.